Gruba, że idzie się położyć i spać, nie?
Siema! Ekipa przyjechała. Część pójdzie do lasu, część do wody. Będziemy szukać.
A część się utopi. No, dzień dobry.
Dzisiaj poszukiwania w wodzie. Zobaczymy, co, co wyjdzie.
Jest jedna zasada.
Złoto i srebro, kurde.
Jest jedna zasada, nie puszczaj bąka do, do skafandru.
<laughs> Tak, bo kurde, otwórniemy.
Kurwa.
<laughs> Co masz tam, co?
Sreberka ino.
Sreberka?
Tak, czekolady.
<laughs> Z czekolady. <laughs> Lepiej pazłotka. <laughs>
Się fajnie chodzi. Jeden grosz.
A jeden grosz. No.
Yeah.
Na szczęście, to będzie potem złoto.
Życie se ułożę.
Ja jeszcze nic nie mam.
Taki kawał.
<laughs>
Myślę, że się utopię jeszcze.
Jest pierwsza moneta.
Nie godzaj.
A, kurde. Grosik. <laughs>
No
Dwa takie same.
A to...
Z jakiejś, jakiejś skrzyni.
No, no.
A kaj ta skrzynia?
E,
No. Kaj ta reszta, nie?
no, będziesz miał, kurde.
Złoty pociąg kopie schowany.
Będziesz miał do tego, nie? Do skrzyni w domu się założysz do łóżka.
Tak.
<laughs>
<laughs>
Idźcie sobie tu. Tu była plaża nudystów.
No to.
To to kurwa. Ja tu obrączkę trafiłem kiedyś, nie?
No.
To nie będzie.
I zmiana miejscówki. W wodzie nic nie było. Idziemy do lasu. Zobaczymy, co w lesie wyjdzie. I po zmianie miejscówki pierwszy dołek i wyszedł guzik. O, ale zleciał już tam. Już jest. Ale już się rozlatuje. Chłopaki już tam kopią. Ciekawe, co tam mają. Dołek wykopany. Wyszła monetka. Bolesław Prus. dziesięć złotych.
O, pierścionek. No. Jakaś obrączka też nie splaszczona. Za mocno żeś łopatą walił. <laughs>
Nie. Mhm. Takie.
Ej, tu miałem głęboki dołek i blaszka. <laughs> Ale jakieś widać dziurki były. A tu masz guzik, to? To tam masz więcej guzików.
No, z ostatniego razu jeszcze. Jakiś miedziak. To zielone, nie? To miedziane, nie wiem, czy to...
Mm.
No albo gładki, albo coś tam nie będzie, no nie wiadomo.
No, nie wiadomo. No, blaszka. Z roweru. Tam wołają, coś tam mają. Do niego. O, ćwiczebny, tak?
No zobacz jaki.
No. No i ładny.
Albo stary Mauser.
Ja, bo taki większy jest, nie? No i będziesz elegancko miał, kurwa, nie? Zawsze się coś znajdzie, nie?
Ty zbierasz, nie?
Gratulacje, kurde. No, ja dziękuję.
Zbierasz takie, no to bier.
<laughs> Jednak łąka to jest łąka. Idziemy szukać na łące. I tyle łuska wyszła. Przegląd. Masz tam coś? Nic.
To już ci pokażę.
O, to, to jednak coś jest.
Oprócz śmieci. Podkładka ciesielsko.
Hmm.
To już fajrant, ja?
Co?
Fajrant.
Już ja?
No nie wiem, ty mi powiedz. Jak przegląd.
Ej. Jeszcze na razie chodzę. I te blaszki. Guziki.
Nic konkretnego.
Hmm.
To ten pierścionek, ten taki, ta obrączka, co to jest taki piękny.
A to też splaszczone.
Ja, chociaż nie wiem, czy to jest obrączka, no ale...
Aha. No, to obrączka jest, no. Łopatą walnięta.
Czy ją taka wykopał?
No wiem, wiem, żartuję. No to by było widać. Tam co?
Cała taka mara.
No tam to... Nie wiem, czy idzie nazwać to.
Zbychu. Zbychu znalazł ten.
O!
Ćwiczebny.
Ćwiczebniak.
No.
Ja mam majzel ładny.
O.
Ładny majzel. I gang niebieskich pudełeczek.
O. <laughs>
Patrz. Od lampy naftowy.
Nie.
Szkaple, szkaplerzyk.
Hmm.
Polski.
Aluminiowy.
Jakieś taki znalazłem, ale srebrny. A to mi się złamało.
O, ale to fajne, kurde.
Spineczka.
No.
I guziol jeszcze. Jeszcze jeden gdzieś tam jest w kabzi. Spineczka diamentów wykopanych.
Mm. Idziemy teraz do tego tam. Co on tam znalazł.
Ga.
A teraz takiego dołka wykopana dziesiąteczka. Dziesięć fenigów. Wołają, coś tam wykopali. Zobaczymy co.
Kilku godzina.
Co tam masz fajnego?
Yy, chyba jeden fajny.
A ja teraz dziesięć fenigów wykopałem.
Ja, tu jest jedynka.
Hmm. Da, jedynka.
No.
Ale nie widać, nie?
No nie widać, zajechane, ale fajno. W lewej, tam w lesie na początku. To okazuje.
Zegarka. Zegarek, nie? Środek.
Kieszonkowy chyba. Jak pierwszej kety.
No, no. Ale gruby, nie?
No, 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 ale się dużo zachowało.
Kurde. No. A reszty nie było.
Nie, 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 właśnie, właśnie patrzyłem się tam obok.
Teraz wyczyszczone to widać.
Na tamtym polu?
Co?
Cesarstwo niemieckie.
Na tamtym polu?
No, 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 no. Na tym polu.
S L.
Ruda Śląska.
Ja na pewno.
Jaka masz fajną kieta, kurde.
Pasa, pasa Śląska.
<laughs>
A
Żeby krowa, krowa nie, żeby krowa nie
jeszcze tak, takiej kiety jeszcze z kłódką nie znalazłem, że żeby spięta była.
Mm.
uciekła, miała ketę na łbie.
No zobacz, może kutka stara jeszcze.
No kłódka na pewno stara, tylko
Do W K Z tu będzie.
ja.
Ja.
No.
Z tym jest tego.
Niech, prób, niech spróbuję otworzyć.
<laughs>
No i zobaczymy ten zegarek.
Kolejna dyszka padła. dziesięć fenigów. To jest cesarstwo. Następna dycha. Kolejna dziesiątka. Trzecia już. Trzecia dycha. Cesarstwo.
Nie wiem, z czego to jest.
To jest zgniecione, u góry powinno mieć dziura na klucz.
No ale właśnie, że nie ma.
Nie ma? Foremka na pierniczka.
O, foremka na piernik.
Nie ma dziury?
Nie ma, no bo to jest no zagięte.
Nie, dziura.
No.
Musi być dziura.
A jest, ja. To z lampy.
Zgniecione było z lampy.
Wołają, coś tam mają.
Fajnie zrobiony żołnierz bez głowy.
Co tam mają? O! Żołnierz bez głowy.
Chyba nie żołnierz. Bo
Głowę mu urwało.
nie wiem gdzie.
To jest inwalida wojenny.
Nie ma.
Ej, głowy już nie znajdziesz, będzie rozorany.
Ale to nie jest żołnierz. To jest jakiś szlachcic. Zobacz, on nie ma broni w ogóle.
No bo mu zabrali.
To dezerter.
<laughs> Dezerter. <laughs>
Pierniczy. Jakiś szlachcic to będzie. Widzisz?
Mm.
Tu ma rękę w dół.
No, no.
I ten ma tak zawiniętą. Tu ma portki, widzisz, szlacheckie.
No albo, albo jakiś stary żołnierz.
Rozpinane. Ale, ale powiem ci, że za ciężki na łób.
Stary wiarus. Ołów, no.
Za ciężki.
No ja wiem, bo w ołowie.
Za ciężki trochę.
A to takie małe podsumowanie. Ja się muszę zwijać do domu, koledzy zostali jeszcze kopać. Było widać, co wyszło. Trzy dziesiątki, fenole, plus to Zbyszka, ten ćwiczebny, guzik i denar myśliwego. No, i do następnego. Hej.